Czemu będą równe wartości pędów początkowych Małgosi i Jacka? Pęd początkowy Małgosi oznaczamy literką małe p, oczywiście z symbolem duże M, ponieważ będzie to pęd Małgosi. Jest on równy dwa razy masa Jacka razy V początkowe, czyli wartość prędkości, z jaką na początku poruszał się Jacek i Małgosia. W naszych danych oznaczyliśmy to symbolem V jeden. Pęd Jacka na początku będzie iloczynowi, równy iloczynowi masy Jacka i wartości prędkości początkowej, czyli V jeden. Co się stanie po oddziaływaniu, czyli po tym, jak Małgosia pchnie Jacka? Co się stanie z wartościami pędów Jacka i Małgosi po tym, jak Małgosia popchnie Jacka? Pęd Małgosi po oddziaływaniu będzie teraz równy iloczynowi dwa razy masa Jacka razy nowa prędkość, wartość tej nowej prędkości, z jaką będzie poruszała się Małgosia. Oznaczmy ją symbolem V X. Pęd Jacka z kolei po oddziaływaniu będzie równy iloczynowi masy Jacka i wartości prędkości, jaką uzyskał po oddziaływaniu, czyli V z literką J, które w danych jest równe cztery metry na sekundę. Z zasady zachowania pędu wynika, że pęd układu ciał przed oddziaływaniem jest równy pędowi układu ciał po oddziaływaniu. Spróbujmy zapisać to wzorem. Przed oddziaływaniem całkowity pęd układu Jacek-Małgosia jest równy sumie pędu Małgosi i pędu Jacka. Całkowity pęd po oddziaływaniu jest równy nowemu pędowi Małgosi plus nowy pęd Jacka, które oznaczyliśmy w naszym rozwiązaniu jako P M plus P J prime.
W miejsce pędów wszystkich ciał przed oddziaływaniem i po oddziaływaniu możemy wstawić zależności, które podaliśmy wcześniej. W ten sposób otrzymujemy równanie dwa razy masa Jacka razy V jeden plus masa Jacka razy V jeden jest równa dwa razy masa Jacka razy V X plus masa Jacka razy V J. Po lewej stronie możemy dodać obydwa iloczyny. W wyniku tego dodawania otrzymujemy trzy razy masa Jacka razy V jeden. Po prawej stronie tego równania możemy masę Jacka wyciągnąć przed nawias. W ten sposób otrzymujemy po prawej stronie masa Jacka razy w nawiasie dwa razy V X plus V J. Ponieważ po lewej i po prawej stronie tego równania znajduje się masa Jacka, możemy obie strony równości podzielić właśnie przez tą masę. W wyniku tego dzielenia otrzymujemy po lewej stronie trzy razy V jeden, po prawej tylko i wyłącznie to, co znajdowało się w nawiasie, czyli dwa razy V X plus V J. Z tego równania po przekształceniu go możemy obliczyć szukaną wartość prędkości Małgosi po oddziaływaniu. Pamiętajmy, była ona oznaczona symbolem V X. W tym celu najpierw od obu stron równania musimy odjąć prędkość Jacka. Otrzymamy po lewej stronie trzy V jeden minus V Jacka jest równe dwa razy V X. Musimy obliczyć V X, więc po prawej stronie musimy pozbyć się jeszcze dwójki. Żeby to zrobić, dzielimy obie strony równania przez dwa. W wyniku tego dzielenia otrzymujemy szukaną wartość prędkości Małgosi, która na symbolach, które wprowadziliśmy w naszych danych, jest równa w liczniku trzy V jeden minus V J w mianowniku dwa. Podstawmy teraz dane, które wynikały z treści zadania.
V x jest równe w liczniku trzy razy dwa metry na sekundę minus cztery metry na sekundę, wszystko to podzielone przez dwa. Wynikiem odejmowania tego, co znajduje się w liczniku, są dwa metry na sekundę, które dodatkowo musimy podzielić przez dwa. W ten sposób otrzymaliśmy, że wartość prędkości Małgosi po tym, jak popchnęła Jacka, jest równa jeden metr na sekundę. Zasada zachowania pędu znalazła swoje zastosowanie w opisie zjawiska odrzutu. Zjawisko odrzutu występuje w przypadku, gdy następuje rozdzielenie się układu ciał na dwa ciała poruszające się w przeciwne strony. Spróbujmy rozwiązać przykładowe zadanie, które będzie opisywało właśnie zjawisko odrzutu. Oto treść tego zadania. Z działa o masie pięć tysięcy kilogramów wystrzelono poziomo pocisk o masie dwudziestu kilogramów. Wartość prędkości pocisku w momencie opuszczania lufy wynosiła czterysta metrów na sekundę. Z jaką wartością prędkości działo zostało odrzucone wstecz? Podobnie jak we wcześniejszych rozwiązaniach, na początku wypiszmy dane zawarte w treści zadania. W treści zadania mamy daną masę działa, którą oznaczmy symbolem duże M. Jest ona równa pięć tysięcy kilogramów. Masa pocisku z kolei jest równa dwadzieścia kilogramów, oznaczmy ją symbolem małe m. W zadaniu mamy daną także wartość prędkości, z jaką wystrzelony został pocisk. Jest ona równa czterysta metrów na sekundę, oznaczmy ją symbolem V. W zadaniu szukana jest wartość prędkości, z jaką działo zostało odrzucone wstecz. Oznaczmy ją symbolem V ze znaczkiem D.
Układem ciał, który został opisany w treści zadania, będzie układ działo i pocisk. Pocisk wylatujący z lufy działa ma pęd, który znając jego masę i wartość prędkości, z jaką porusza się, możemy obliczyć, mnożąc przez siebie obie te wartości. Tak obliczoną wartość pędu pocisku oznaczmy symbolem P ze znaczkiem małe p. Możemy obliczyć wartość tego pędu, mnożąc przez siebie dwadzieścia kilogramów i czterysta metrów na sekundę. W wyniku tego mnożenia otrzymujemy pęd początkowy pocisku, który jest równy osiem tysięcy kilogramów razy metr na sekundę. Działo w wyniku zjawiska odrzutu uzyskuje prędkość, a w związku z tym posiada również pęd. Wartość tego pędu możemy obliczyć, mnożąc masę działa przez wartość prędkości, jaką uzyskało działo w wyniku odrzutu. W ten sposób otrzymujemy zależność. Pęd działa, który oznaczamy symbolem P ze znaczkiem D, który jest równy iloczynowi masy działa i wartości uzyskanej prędkości, którą wcześniej oznaczyliśmy symbolem V D. Do tego wzoru możemy podstawić na razie tylko i wyłącznie masę działa znaną z treści zadania. W ten sposób otrzymujemy pęd działa równy pięć tysięcy kilogramów razy V D. Rozpatrujemy w naszym zadaniu tylko układ działo-pocisk. Zgodnie z zasadą zachowania pędu, która znalazła tutaj swoje zastosowanie, możemy zapisać, że pęd pocisku jest równy pędowi działa. Podstawiając w miejsca obu pędów wcześniej obliczony, obliczone wartości, otrzymujemy równanie, w którym jedyną niewiadomą jest wartość prędkości, z jaką działo zostało odrzucone do tyłu.
Podstawmy w miejsce obu pędów te wartości. Otrzymujemy w ten sposób równanie. osiem tysięcy kilogramów razy metr na sekundę jest równe pięć tysięcy kilogramów razy szukana prędkość działa, czyli V D. Żeby wyliczyć wartość tej prędkości, musimy obie strony równania podzielić przez pięć tysięcy kilogramów. Wynikiem dzielenia ośmiu tysięcy kilogramów razy metr na sekundę i pięciu tysięcy kilogramów jest jeden przecinek sześć metra na sekundę. Jest to szukana wartość prędkości, z jaką zostało odrzucone działo w momencie wystrzelenia pocisku. Zasada zachowania pędu ma liczne zastosowania w opisie wielu zjawisk fizycznych. W trakcie tego filmu pokazałam tylko kilka jej zastosowań. Jeśli chcesz się przekonać, czy potrafisz sam rozwiązywać zadania, stosując zasadę zachowania pędu, rozwiąż kilka zadań znajdujących się bezpośrednio pod filmem.